Kolejna część i totalnie nie mam pojęcia, co się odkurwia w tej fabule zajebanej. Że to jest totalnie oddzielna historia. Szkoda.
Spokojnie, trójka z powrotem znowu jest fajna.
Dwójka też z pewnością jest cudowną grą. Na pewno. Skok. Shift, kółko myszy. Dobra, gdzie na padzie jest shift? <laughs> Jak naciskam Y, on łapie kurwa za pięć, żeby fangę mocniejszą wyjebać. <laughs> Zajebiaza. Hormony. To męski ma być. Rysy twarzy. Przecież tu się kurwa nic nie zmienia. O kurwa, dobra, się zmieniło. Ale jesteś piękny. Dobra, nie. Te włosy są lepsze. Włosy Mirasa, człowieku.
Nie wspominajmy o tym imieniu w sobotę.
<laughs> Przepraszam.
Proszę.
Ktoś mu musiał czymś przyjebać, nie? W środek łba, widzisz to? Dobra, to chuj z tatuażem. Tatuaż to za dużo będzie już. To jest moja postać w Dark Soulsach 2. Jest kurwa piękny. Czy to naprawdę ty? Tak, to naprawdę ja! Nawet gra nie dowierza. Ty kurwa, co on? On się świeci, on blask daje. Jak będę w ciemności, się nie zgubię, kurwa, nie ma chuja. Piękny jest, to moje dzieło. Czy to był łajdak? To był kobieta, więc wymaganie bicie na miazgę? Co do kurwy? Kto to kurwa napisał? Niezła robota. Idźmy kolejną drogą, sprawdzić. Popierdalam kurwa petardę, kolokwialnie mówiąc. To jest boss, nie? Czy oni mogą spaść na przykład? Czy oni przejdą przez tą wąską tą? Ja pierdolę, nie? No ale przynajmniej dostałem odpowiedź, nie? Dobra, idę do bossa, kurwa, zobaczę, co jest z bossem. Może dla bossa ja jako jedynego będę coś bił. Smoczy jeździec. Ja pierdolę. Szybko poszło. Parara, pa, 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 pa. Kurwa, jest pyta. Jak ja mam to uderzyć? Kurwa mać. Ach, chuj w to. Kurwa, inne sterowanie. O, tam jest jakiś kutafon. Ty kurwa, żółw ninja. O kurwa, co to było? Pierdolony żółw, kurwa. Się spodziewałem chuja czegoś takiego.
Nie, kurwa, tu dusze są jeszcze. Ja pierdolę, co ja zrobiłem? Znowu sterowanie mi się pojebało. Czy ja jestem, kurwa, jakiś akustyczny? Ty debilu. 1-1. Uznajmy to za remis. Co to kurwa było? Okej. Chyba. Za pierwszym razem? Okej. Ty tu wejdziesz, misiek? O kurwa. O kurwa! No to nie, ja tam nie chcę być. Ty masz taki atak, ty kurwo! No nie spodziewałem się takiego ataku po tobie. O! <laughs> Was popierdoliło. Więcej was kurwa matka nie miała? Co to za w ogóle? Czemu? Jaki on jest kurwa mocny na ten etap? Albo ja jestem z giga chujowy. Tak też może być. Co to kurwa za spell? Ale jesteś kurwą pierdoloną. <laughs> Imo to muszę się nauczyć go parować, no. Tak mało mu bije. Muszę 3 razy go sparować, żeby mu najebać kutasowi. Jest to do zrobienia? No kurwa jest. Po pierwsze, jak on wali mi ciosa, to muszę rolować. Jak zaczyna kastować, muszę rolować. Jak? Nie wiem. Dziwne są te soulsy, kurwa. A, ten mob przez to się respić, już tyle razy go zajebałem. Co ja przed chwilą kurwa mówiłem? 50. wyjebka, kurwa ej. Ja zabiłem kurwa jednego bossa w tej gierce. Mam 50 śmierci. Miałem 50 śmierci w DS-ie jedynce, gdy zabijałem gargulce?
Kurwa! No nie, no kurwa. Coś tu jest pod chuj, ja go chyba nie powinienem tłuc po prostu. To jest kurwa, on jest jakiś popierdolony. Ja chyba nawet poziomu nie mam. O ja pierdolę. Zamyśliłem. No i kurwa, nie wiem, gdzie mam iść. A, i znowu to mogę zebrać. Czyli to się respi po prostu cały czas. Okej. Czyli jak rozumiem, to był specjalnie przeciwnik zrobiony mocno, żeby cię gra nauczyła, że jest taka mechanika. Żebyś wykorzystał tych oponentów swoich. Okej.
Nie wydaje mi się. Ktoś tak napisał, czy co?
Czy ktoś tam tak napisał?
No.
Nie, po prostu ja dochodzę do wniosku. Dlaczego?
Nie, mi się wydaje, że to po prostu zjebanie jest, wiesz?
No, <laughs> no nie. Ja stoję przy swoim.
Spoko.
Ja pier... Ale żem to zjebał, ja pierdolę. Nara. Essa. Co on za trika zrobił, kurwa? Chodź, misiaku. Ty, kurwa? Jebana? Dzień dobry, przyszedłem was okraść. I pa pa para po. Essa? Ocie, kurwica! Ile ich tu kurwa najebane. Jebani wikingowie. Kurwa, miałem w głowie, że roluję cały czas do lewej strony i że w końcu zroluję do prawej. No i chuj, zrolowałem sobie do prawej. I się wyrolowałem z mapy i ja pierdolę. 88 wyjebek. No jest, po co komu kukła? Ale mi serducho bije. No kurwa idiota. Ale ty kurwa głupi jesteś. <laughs> O kurwa, jak on wygląda. Tajemniczy jebaka. Za pierwszym razem? Okej. Fajny pomysł na bossa. Mógł może być trochę lepiej zrealizowany. Design spoko. Ja pierdolę.
Dalej zamknięte. <laughs> Co mnie podkusiło, żeby to zrobić? Ja pierdolę. Ja... Nie, kurwa. I chuj z duszami. To ja narobiłem. No ja w to wejść. Toście kurwa wymyślili, nie? Pojebało. Ale biegnie. <laughs> Nie wiem, czy coś mi to da, ale mam przeczucie, że tak. Tam jest w pizdę ciemno. Dobra, sprawdźmy. Czy całe to jebanie się z tym miało sens? Chyba nie. Chyba totalnie kurwa nie. Ech. Essa. I kurwa jebana. Czemu to mnie... Co? W dwójce przerywają kurwa przechodzenie przez mgłę? Dobra, zajebcie mnie kurwa. A chuj z wami. Zrobię to na własnych zasadach, elo.
To możesz sobie pokazać.
Kto wymyśli te pierdolone gargulce dać ci w dwójce, kurwa?
Uwaga!
W tym fragmencie pada słowo niecenzuralne, odbierane przez platformy typu Twitch jako zaklęcie niewybaczalne, określające osobę wykorzystaną w więzieniu w sposób seksualny.
Nasza, nasza.
Oj kurwa, chuj.
Co?
Pierdolę, nie mogę.
Ty jest...
Na swoją obronę powiem, że mnie zbejtował.
Tak, a ty się dałeś zbejtować,
Na swoją obronę to ty masz, że masz kurwa dodatkowy chromosom, kurwa, no.
Nie będzie Woda, nie będzie woda.
działa.
Dobra, reset streama, no.
Nasza, nasza!
Stary zabójca. O kurwa, Ornstein!
Dobra.
Hubi, a co
Włoska, japońska.
Aha. No to szybko zgaś jak peta.
Jeśli mi chodzi, jednego dzisiaj dostałem, jednego dostałem z tego.
To jest super z tego?
Przed kim?
Obojętnie. Przed kimś na pewno.
Remis! Czeski. Czyli co teraz? Co się stanie, halo? Nie, kurwa, muszę z nim dalej się bić. Jo pierdolę.
Skończyło się kurwa babci sranie.
Dobra, no jest.
I w bułeczce, o Jezu, taka, ale wołowina musi być taka dojebana. A kurczak to nie powiem dla kogo jest.
Powiedz.
Pedałów, no.
Tak. Zamknij pizdę, kurwa mać. Przecież ja mówię, wbiję sitek.
Aj.
Ja nie wiedziałem, że ma streama.
Kurwa, piszę. Jest napisane, kurwo, ty jebana, mój nickname. Oznajmia stream on. Co to może znaczyć, kurwa, jebany idiota?
Uwaga!
Nie ma tu kurwa zerówek, nie? Co za cwele.
Zamknij pizdę.
Kurwa no!
No nie da się. Nie da się.
No przyzwyczajony jestem, kurwa no!
Cieszymy się, Rudy, że rosną ci zasięgi na streamie.
Człowieczku, odkleiłeś się.
Ja? Nasza, nasza! O!
Nie, się wyjebałem! Kurwa! A wy jeszcze pierdolicie mi na ducha. Nie, kurwa no. Tak blisko.
Pewno.
W ustawieniach przeglądarki to się
Dobra, nara ci kurwa Najka.
Jak?
Dajcie mi wielką pałę. O kurwo ty jebana. No was popierdoliło kamień kurwa. Zrzucać mi na łeb. To wy kurwa w twierdzy Sena się bawicie? Chłopska czapka, no chuj mi z niej. Chociaż kurwa czekaj, może outfit będę miał zajebisty. Pokaż mi tą chłopską czapkę. Ty no kurwa, jest wpyte. <laughs> Dojebane, git. No kurwa, takiego pająka trzeba jak i ryle. Jebnąć mu kurwa z kapcia, z jakiejś pały. Czy bicie pałą pająka ma sens? No nie wiem. Ale te jak widać ma. Okej. No to za pierwszym razem poszło. Dobra, bawić się czy kurwa pussy player? Wyjebane, 24 tysiące. Chuj tam. Za pierwszym? Naprawdę? Jestem inny chyba jakiś. Jakiś taki coś w rodzaju wyjątkowy. Trochę inaczej. Dobra, kurwa, griduję jak zjeb. <laughs> Dobra, robię je na łatwo.
Co ja kurwa robię? No jest. Jebać was kurwa do dupy. Okej. Ale dokurwioną lokację wymyślili, nie? A i tutaj skrót jest. Nie jest skrót. Jebańce. Kurwa to wymyślili. Blighttown 2.0, nie? Skurwysyny. Ten, kto projektował tę lokację, to taki kurwa kutas. Sadysta pierdolony, sadysta. Mniej więcej projektowanie tej lokacji wyglądało tak. Jak bardzo trudno i zjebaną chcemy lokację. Tak. Chuj, i to zrobili, nie? Kurwa, hycnął? Wytyfy. I co, zajebie mnie? O kurwa. No i chuj mi w pizda, kurwa. Ja pierdolę. Zajebiście, kurwa. Ale kurwa lokację dojebano zrobiliście. Świetna robota. No nie, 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 nie. Co lorda szkieletów. Nie! Ja pierdolę, nie. <laughs> Kurwa, brak oporu. Odjebało mi. No i zdychaj, kurwa jebana. To co, gruby będzie? No jeszcze inne gówno. I to dziwka. Ale skill, nie? Pułapka to znaczy mimikara. Wolę się posłuchać. I to co, truta pewnie. O kurwa, mimik pierwszy. Ja pierdolę. Do tej pory w grze nie było ani jednego mimika. Nie spodziewałem się. Jebańce. Chodź tu kurwa, kolego. Chuj mi. A nie chuj mi, chuj ze mną, kurwa. Piękny, kurwa. Ty masz dwie głowy. Dalej, dalej, bo fiuta.